Znasz w ogóle jakieś zwolenniczki patriarchatu? Takie, które głośno mówią o tym, ja, jest, ja w ogóle nie jestem feministką, jestem gorącą zwolenniczką patriarchatu.
Natalia, zadajesz świetne pytanie. Teraz jest też ta ciekawa dyskusja wokół jakiejś takiej nostalgii do tych patriarchalnych wartości. I szczerze mówiąc, Natalia, jest to jakoś dla mnie nawet zrozumiałe, bo w czasach neoliberalnej gospodarki, gdzie ten self-care, do którego ciągle jesteśmy zachęcane, jest na naszych barkach, usługi publiczne, polityka państwa, no nie do końca nas wspiera. Musimy funkcjonować na kilku etatach wciąż jako kobiety. To trochę nie dziwi mnie właśnie jakaś taka nostalgiczna, sentymentalna myśl, że może fajnie by było do, do jakiegoś takiego tradycyjnego podziału wrócić i nie, nie, nie pracować. No natomiast no niestety konsekwencje tego są jakie są, czyli tam, gdzie są nierówności władzy, też nierówności płciowe, może pojawić się przemoc.